Rozpieszczają, przytulają i kochają ponad wszystko. Mowa oczywiście o babciach i dziadkach, których święto uczciły dzieci z przedszkola.
Ważne są po prostu korzenie i to, skąd się wywodzimy, kto jest naszym przodkiem, czyli babcia, dziadek, rodzice. Dzisiaj mamy świetną okazję na to, żeby podziękować naszym dziadkom za to, że są tacy wspaniali, kochani.
Taki przyjemny dzień.
Przedszkolaki dla swoich dziadków tańczyły, śpiewały piosenki i recytowały wiersze.
Kocham ich za serduszko.
Przygotowaliśmy na początek występy dzieci, później y, będzie też mała niespodzianka y, od dzieci dla swoich rodziców, czyli dziadków tych naszych y, przedszkolaków. No a później już zaprosimy też dziadków do wspólnej zabawy.
Babcie i dziadkowie to prawdziwy skarb dla wnuków. To właśnie oni sprawiają, że ich dzieciństwo jest radosne, udane i kolorowe.
Co kochasz swojego dziadka?
Za serce wielkie.
Jacy oni są? Fajni?
Dziadek Jacek taki średni, a dziadek Janusz fajny.
Często wypełniają tą przestrzeń taką pod nieobecność rodziców, rozpieszczają trochę, no a dla babci, dziadka wydaje mi się, że jest to duma, jest to radość.
To dla dziadków były momenty pełne wzruszeń, radości i dumy.
Maciuś wnuk jest najstarszy i fajnie takie, dopiero pierwsza nasza taka impreza.
Jacy są twoi dziadkowie?
Kochani. Ja się lubię z nimi bawić, jak przyjeżdżam do nich.
Szczęśliwe i rozpromienione twarze babć i dziadków tylko potwierdziły, jak ważne są takie spotkania i chwile spędzone wspólnie z wnukami.